Hej, siemano rogacze. Ja jestem Inu i mam problem. Książkowy problem. Mianowicie kupuję zbyt wiele książek, e, które jestem w stanie przeczytać. Czytam za mało, za wolno, a o wiele szybciej kupuję. Jak jestem tylko w sklepie, mijam księgarnię albo przeglądam internet, wpada mi do głowy książka, widzę jakieś polecenie, widzę jakąś recenzję i pyk, kupuję. Albo wchodzę i kupuję, po prostu nabieram sobie książek masy, po prostu wszystkiego do koszyka, idę do kasy i wracam do domu z pięcioma książkami, a mam ciągle trzydzieści osiem innych książek w mojej biblioteczce do przeczytania. I to tak nieskończoność. Ciągnie się ten nieszczęsny vicious circle, którym jestem zamknięta. Ale w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku postanowiłam zrobić coś z tym problemem. Takie było moje postanowienie noworoczne, że chciałam przeczytać wszystkie książki, jakie mam w swojej biblioteczce. Więc posprzątałam swoją biblioteczkę, sprawdziłam wszystkie książki, <laughs> poukładałam je w piękną wieżę, e, nieprzeczytanych książek, e, którą zresztą udokumentowałam. Wypełniłam Excela, przygotowałam sobie całą templatkę Excela, w której będę dokładnie, bardzo skrupulatnie zapisywać każdy detal każdej książki. I co wyszło? Miałam trzydzieści trzy książki nieprzeczytane, e, które miałam zamiar przeczytać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Mind you, jestem powolną czytelniczką, bardzo powoli czytam. No, slow reader ze mnie okrutny i co nie jest ym, idealne w tej sytuacji, szczególnie jeśli wcześniej może czytałam z maksymalnie dziesięć książek, e, na rok. Mam trzydzieści trzy książki do przeczytania na początku roku. To nam daje, żeby mniej więcej w całym roku musiałam w ciągu miesiąca przeczytać trzy cztery książki. Jest to bardzo dużo, zważając na to, że część książek, które miałam przygotowane do przeczytania, miały tak jak na przykład Duna sześćset pięćdziesiąt stron albo biografię po też sześćset pięćset stron, więc potężne, grube książki. Więc musiałam się mocno spiąć. Ale przygotowując cały plan wraz z Excelem, z planem na to, co, gdzie i jak, postanowiłam się podjąć tego wyzwania. Więc witajcie na mojej drodze do wyczyszczenia swojej biblioteczki nieprzeczytanych książek i zrobić miejsce na nowe książki, ponieważ dodatkowo poza tym, poza postanowieniem przeczytania wszystkich książek, które mam już w posiadaniu, miałam postanowienie, że nie mogę kupić ani jednej nowej książki. Ani jednej. Ani e-booka, ani książki, audiobooku nie kupuję.
<laughs> Co jest bardzo, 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 bardzo ciężkie. <laughs> Okropnie, bo wykorzystuję, mam problem ogólnie z zakupem takich właśnie, w sensie najbardziej to książki, ale jak czuję się tylko gorzej, smutniej czy coś, to kupuję sobie kosmetyki i książki, tak? A że bardzo często to się zdarza, to rozumiecie, jak jest. I ja wiem, dla niektórych trzydzieści trzy książki w ciągu roku to jest mało i nie ma jakby kompletnie jakby problemu, bo niektórzy czytają po i sto książek, Boże, chciałabym. Ale naprawdę w związku z pełnoetatową pracą, która czasami wymaga nadgodzin, moimi innymi zainteresowaniami i po prostu życiem towarzyskim, <sighs> no nie jest to łatwe. Dlatego spięłam się, przygotowałam sobie, tutaj wam wrzucę, jest cała rozpiska. Jak się do tego zabrałam, tak? Bo to jest dość istotne pod tym względem. E, to jest mój bullet journal tak w ogóle, jakby kogoś to interesowało. Jeżeli chodzi o moją całą strategię na ten rok e, i <laughs> jak ja do tego podeszłam, pozwólcie, że wam pokażę. <laughs> Tak to wyglądało. E, trudno jest cokolwiek zobaczyć, jestem pewna. E, ale tak. Zaczynając, trzydzieści trzy pozycji, każda z nich jest w innej kategorii, w innym gatunku, do którego przypisałam, więc yy, wyselekcjonowałam tak. U X, yy, było to pięć książek, nauka, popul- książki popularno-naukowe, w tym historia, biografia, biologia i kosmos, yy, to jedenaście książek, różnego rodzaju nowelki i opowiadania, łącznie było ich siedemnaście. Z kategorii fantasy mamy sześć książek, science fiction sześć książek i obyczajówki pięć książek. W związku z tym każda została podpisana i wyselekcjonowałam sobie, żeby też wzięłam pod uwagę to, że mogę być przesycona albo po prostu jeżeli będę brała jedną po kolei tą samą książkę i będzie, będę miała pięć różnych książek fantasy pod rząd, mogę się zmęczyć materiałem, bo tak mam. Bo jestem też trochę, tak to się określa, tak zwanym mood readerem, że czytam to, co mi się akurat podoba i często też mam tak, odziedziczyłam to po mojej mamie, często mam tak, że czytam książki, na które mam ochotę i często czytam po kilka książek naraz, w zależności od tego, jak jest pora dnia, jak się czuję, na co mam ochotę, tak? Wiem, że się zmęczę materiałem, jeżeli będę czytać ciągle to samo i muszę mieć ciągle jakiś inny stymulus, dlatego też yy, zaplanowałam sobie, że na każdy miesiąc, mam tutaj tabelkę, no, no, tutaj gdzieś, jak widzicie, w każdej tabelce jest, jest po trzy cztery tytuły i sobie tak mniej więcej rozpisałam co na co, tak? Jeżeli chodzi o U X, U X to moja praca, jestem e, badaczem U X-u, e, pracuję w game devie pod tym względem, więc jest to stricte literatura do pracy, literatura do samorealizacji, e, edukacji i bycia na bieżąco, z, jeżeli chodzi o tematy karierowe.
Jest ich tylko tak naprawdę pięć, cztery, więc wybrałam je sobie i są dość duże i nie tyle co ciężkie, ale jednak jest to materiał, nad którym chcę, chciałam się pochylić coś mocniej, dlatego stwierdziłam, że na każdą książkę przeznaczę trzy miesiące. Dzięki temu wiem, że zawsze tym backupem, tą książką w tle każdego miesiąca kolejnego będzie, ten, będzie ta książka tytuł U X-owy. No i też plus minus zawsze w jakimś miesiącu towarzyszy książka jakaś lekka obyczajówka fantasy science fiction, plus książka popularno-naukowa, no i właśnie ten U X. Tu mamy w sumie cztery książki mniej więcej, cztery tytuły, które się tak ciągle oscylują i prze-, przetasowują z każdym miesiącem. I powiem Wam, że wyszło mi to całkiem nieźle. Co prawda nie osiągnęłam swojego, yy, nie osiągnęłam swojego celu, jaki sobie zaplanowałam. Nie przeczytałam trzydziestu trzech książek, ale przeczytałam dwadzieścia trzy książki, co uważam, że jest dość ładną liczbą, jeżeli chodzi yy, o dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Yy, I nie jest to też, jest to też dwa razy więcej niż normalnie czytam, więc uważam sukces. Ale z tego, co mi mówi mój Excel, mm, w przeciwieństwie do Goodreads, na którym też y, sobie notowałam wszystko, starałam się przynajmniej notować, bo też to czasami mi nie wychodzi. E, mój Excel, Google Sheets bardziej, mówi mi, że tutaj mam swojego laptopa, e, przeczytałam dwadzieścia pięć książek w tym roku. Mm, w tym e, jest to siedemdziesiąt procent tak naprawdę mojego celu, e, a nawet siedemdziesiąt sześć procent dokładniej mówiąc, e, co jest dla mnie bardzo dobre i jestem z siebie zadowolona. Najgorsze jest to, że w tym roku, ja teraz robiłam sobie niedawno, jak zresztą widzieliście w ostatnim filmiku, robiłam remanent, sprzątanie mojej biblioteczki po raz kolejny, bo, bo wymagała tego. I jak to się stało, że jeżeli mamy dwadzieścia pięć na trzydzieści trzy książek, dwadzieścia pięć minus trzydzieści trzy to jest osiem, więc teoretycznie powinno mi zostać osiem książek do przeczytania na ten rok. Dlaczego ja mam dwadzieścia trzy książki znowu? Jest to masakra. Ach, no jak widać mój, mój problem z kupowaniem książek, moje postanowienie, żeby nie kupować książek w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, dopóki nie przeczytam wszystkich moich poprzednich książek, nie wypalił, co było oczywiste. Starałam się, oczywiście kupiłam o wiele, wiele mniej i starałam się na każde trzy książki, jakie przeczytam, kupować sobie jedną nową książkę, chyba że to była trylogia, którą bardzo chciałam, tak jak ostatnio e, kupiłam sobie całą trylogię Cixin Liu, e, bo widziałam serial i jest niesamowicie nieziemsko cudowny i dawno już nie widziałam tak dobrego science fiction, jakiego chciałam, e, jakie chciałam zobaczyć.
które zawsze jakby no, jest po prostu cudowne, nie jest głupie, jest inteligentne i realne pod tym względem. I no, no nie mogę, nie mogę czekać, nie mogę czekać na <laughs> kolejny sezon, bo wyjdzie może co za rok, za dwa lata, jeżeli wszystko pójdzie gładko, więc musiałam kupić książki, muszę wiedzieć, co będzie dalej. <sighs> Więc mój problem dalej istnieje, dlatego też ten rok również poświęcę dość spóźnienie, ponieważ mamy już praktycznie maj i chyba trochę się też wypaliłam tym intensywnym czytaniem w poprzednim roku, kiedy to czytałam zarówno jak szłam do pracy, wracałam z pracy, jechałam gdzieś, wracałam skądś, też wieczorami, czy jak między meczami w Overwatchu, czy w trakcie loading screen jakiegokolwiek podczas gry. Wrzucałam wszędzie, w każdą możliwą sytuację odrobiny tego czytania, żeby jak najszybciej przerzucić te kolejne kartki i skończyć kolejny tytuł, tak? No i była to ciężka praca dla mnie, pomimo tego, że było to przyjemne i niektóre książki czytało się o wiele łatwiej, inne gorzej, do czego zaraz przejdziemy, ponieważ w całym moim zestawieniu jest trochę tych jedynek i jest trochę słabych książek, ale nie tak dużo. W większości były to jednak bardzo dobre książki, to jednak jest to było męczące dla mnie i chyba trochę się wypaliłam, ale jestem gotowa wrócić, bo jest dużo nowych, ciekawych tytułów, które chcę przeczytać i jest o wiele za dużo książek, a o wiele za mało czasu i o wiele za mało pieniędzy, abym mogła je wszystkie przeczytać teraz. <laughs> Więc jeżeli chodzi o zestawienie całoroczne, jak już wiecie, było to dwadzieścia pięć książek, których łącznie według Excela przeczytałam osiem tysięcy pięćset siedemdziesiąt stron i posłuchałam czternaście godzin. Mało słuchałam audiobooków, głównie czytam, nie słucham, bo nie jestem w stanie się skupić, chyba że czasami jak lecę samolotem, to zamiast czytać, to słucham. Ale tak to... Więc łącznie w tamtym roku spędziłam czternaście godzin w samolocie tak naprawdę. Z tego, z tego wynika. Więc takie są statystyki. Jeżeli popatrzymy na miesiące, jak to się rozkłada, no to rzeczywiście tak. Zaczynamy bardzo mocno, ponieważ w styczniu trzy książki, w lutym dwie książki, w marcu dwie książki, w kwietniu sześć książek. Tylko i wyłącznie dlatego, że liczą się tutaj też i graficzne nowelki, komiksy oraz mangi. Mangi się czyta o wiele, wiele szybciej, wiadomo, jednak dalej jest to książka, jest to zaliczane do książki. W kwietniu miałam po prostu y, totalną obsesję na punkcie, jak to się nazywało? Lore Olympus. Cudowny komiks, wspaniały, niesamowity, po prostu wciągnęłam się, pochłonęłam pięć tomów, samych pięć tomów w cały miesiąc. E, dlatego też kwiecień jest jakby najwyższy, super mega speedrunem tego całego wyzwania, bo czytałam najwięcej komiksów tam. W maju już z kolei jedynka, w czerwcu jeszcze przeczytałam trzy książki, a od lipca w dół tak naprawdę już się robi coraz gorzej, jest to jedna książka na miesiąc, ponieważ już wtedy czułam, było dość mocno dużo zawirowań w moim życiu, dużo zmian, dużo przeprowadzek, więc te książki jakby trochę poszły w odstawkę. I mamy lipiec jeden, sierpień dwa, wrzesień dwa i potem październik, listopad i grudzień po jednej książce tylko byłam w stanie na miesiąc przeczytać. Jeżeli chodzi o procentowość audiobooków względem e-booków, względem fizycznych książek, no to oczywiście <laughs> fizyczne książki wygrywają w tym zestawieniu. pięćdziesiąt dwa procent moich książek jest w formie papierowej, bo jednak ciągle nie jestem w stanie się przyzwyczaić. A mam Kindla i próbowałam przejść na minimalizm i posiadanie całej swojej biblioteki w formie e-booków. Skończyło się na tym, że kupuję, część książek kupuję na e-booki, część kupuję fizycznych i <sighs> nie ma dla mnie ratunku. Jeżeli przejdziemy do ocen książek, jakie były najpopularniejsze, no to zdecydowanie wiem, co lubię czytać i trafiałam na tytuły, które rzeczywiście mi się podobały i chciałam je przeczytać. czterdzieści cztery procent z tych wszystkich tytułów to były pięciogwiazdkowe hity, po prostu hity, które mi się mega mocno podobały i no, były cudowne. Dwójka z nich nie zaliczyła się na samo podium i miała tylko cztery i pół gwiazdki. Jak widać, drugim najwyższym, najwyższą oceną są czwórki, są to cztery książki. No i potem mamy trzy i pół, trzy gwiazdki. Nic nie oceniłam na dwa i pół gwiazdki, już mocniej było na dwójkę, <laughs> na jeden i pół tym bardziej. I dwie mocne, mocne jedynki. Nawet chyba pamiętam, które to były. Jedną, którą nie przeczytałam książkę oraz jedną, którą porzuciłam książkę i walczę z tym, aby więcej książek porzucać i nie marnować czasu na czytanie ich cały czas do końca, pomimo tego, że wiem, że mi się nie podoba. No, thank you. Mamy tutaj też zestawienie jakby drugich gatunków, które sama uzupełniałam, jak mi się chciało. No i mamy też zestawienie autorów, tak? Podział na ich płeć, więc zdecydowana większość były to kobiety, stanowiły sześćdziesiąt procent mojego czytelnictwa, trzydzieści sześć procent mężczyźni oraz y, chyba jedna, tak, jedna osoba niebinarna. Jeżeli chodzi o narodowość, oczywiście w większości jednak przypadków osiemdziesiąt cztery procent były to osoby białe, dwanaście procent było to Azjatów, chciałabym jednak trochę urozmaicić, a jedna osoba była z Bliskiego Wschodu. Nie, nie przywiązuję też do tego jakoś dużo mocnej sprawy, ale chciałabym móc wziąć udział w tych wyzwaniach, które są prowadzone. Miesiąc czytania autorów afrykańskich, miesiąc czytania autorów z południowej Ameryki i, i takie tam, i takie tam, i takie tam. Bo jest to dość ciekawe, to jak, to jak z filmami, lubię oglądać filmy z różnych krajów, ponieważ zawsze jest to jakaś inna wizja, inna produkcja, jest to inne doświadczenie kompletnie.
I jeżeli chodzi o status autora, czy to był to deb- ich debut, debiut, debiut? <laughs> Czy był to ich debiut, czy była to po prostu nowość dla mnie, ale autorzy już są jakby na rynku od dawna. Czy może była to książka, którą już kiedyś czytałam wcześniej, albo czytałam tego autora inne powieści wcześniej, tak? Więc jeżeli chodzi o tego typu rzeczy, z debiutów były tylko trzy, które przeczytałam. Nowych dla mnie autorów, raczej nowych dla mnie książek było siedemnaście. Tych, których przeczytałam już wcześniej, było to pięć autorów pod tym względem. I tak się pokazują moje statystyki. Mamy jeszcze coś takiego jak rok, w którym była opublikowana książka. Najstarszą książką, jaką przeczytałam, była to oczywiście Duna z sześćdziesiątego piątego roku. Najnowsze książki z dwa tysiące dwudziestego, były dwie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Najwięcej książek miałam z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc widać, w którym roku kupowałam najwięcej nowości. Tak wygląda moje zestawienie książkowe dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jestem ciekawa, jakie były wasze. Wiem, że jestem to spóźniona, już praktycznie jest połowek, połowa dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i raczej wątpię, żeby mi się udało w połowie roku osiągnąć to, co osiągnęłam rok temu w cały rok, chociaż. Dlatego, jeżeli chcecie podzielić się swoimi statystykami, jeżeli macie, myślę też, żeby zrobić recenzję i zrobić filmik odnoszący się do każdego miesiąca, w którym czytałam dane książki i zrobię w ten sposób recenzję wszystkich książek, które przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, zaczynając od stycznia, potem będzie luty, marzec i tak dalej. Myślę, że ostatnie miesiące, w zależności od ilości, będą jednak połączone w, w pary albo w potrójnie w jednym filmiku, no bo jakby wiadomo, nie będę przecież robić pięciominutowego filmiku mówiąc tylko o jednej książ- książce. Takie jest moje podsumowanie. I tak to wygląda. I taka, taki był mój plan cały i tak to wszystko wyszło. Jestem ciekawa, jak wyjdzie mi ten rok, no pół roku, ale tak czy siak. Chcę wrócić do czytania, chcę wrócić do notowania tego wszystkiego, bo uwielbiam organizację i spisywanie ju. I zobaczymy, jak to będzie. Dlatego, jeżeli chcecie, możecie dołączyć do mojej przygody z książkami, możecie zostać rogaczem. Moi mili, zostawić lajka, komentarz, opowiedzieć, ile przeczytaliście książek w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, o ile w ogóle, ile macie zamiar przeczytać w dwa tysiące dwudziestym czwartym, o ile w ogóle. I może wy macie jakieś pomysły i sprawdzone sposoby na czytanie więcej książek i czytanie ogólnie książek w swoim codziennym życiu. Jestem ciekawa, co macie mi do powiedzenia. Dlatego goodbye, trzymajcie się, pa pa!